Karczochy, jakże ja was kocham! Wy wspaniałe, jadalne, ostre, cenione przez ludzkość jeszcze czasów starożytności. Rośniecie od jesieni do wiosny, gdyż lubicie zimno i kiedy jest chłodno, chłodno w warunkach śródziemnomorskich, czyli plus 10, wystrzelacie do góry wspaniałymi kwiatami. To właśnie te kwiaty, to was najbardziej kocham. Te kwiaty można jeść. Trzeba tylko obciąć kłujące górne fragmenty, następnie noczyć was kwiatuszki w wodzie z cytryną, potem dusić, gotować, kopać albo smażyć i wyżerać z was to, co jest najlepsze. Owe serce, owe serce, które jest prawdziwym cudem kulinariów. W dodatku macie składnik, cynarynę. Ja wiem, że nie trzeba kupować w aptekach drogich i kompletnie pozbawionych smaku pastylek. Wystarczy kupować was, o karczoszki, dusić, piec, smażyć, kopać, że jeszcze raz to powtórzę i wcinać, wcinać ile w kiszkach pary. Więcej karczochów na minutę.